Pierwsze nagranie pochodzi od użytkownika TikToka Muro siedemdziesiąt pięć. Mężczyzna zaczął doświadczać dziwnych zjawisk w swoim mieszkaniu, a niektóre z nich udało mu się sfilmować. Możemy usłyszeć pukanie do drzwi, ale kiedy mężczyzna do nich podchodzi, to widzimy, że po drugiej stronie nikogo nie ma. Niektórzy widzowie ostrzegli mężczyznę, aby ten nie otwierał drzwi, ponieważ jest wiele przesądów, które mówią, że po otwarciu drzwi możemy wpuścić złego demona do naszego mieszkania. Jednak to nie koniec jego przygody. W momencie, gdy mężczyzna nagrywa drzwi od balkonu, w ich odbiciu możemy zobaczyć cienistą sylwetkę, która się do niego zbliża. Ten natychmiastowo się obraca, ale nikogo nie znajduje. Gdy po raz kolejny kieruje kamerę w stronę drzwi, te w magiczny sposób są otwarte. Czyżby duch, który wcześniej pukał, zdążył już wejść do domu? Kolejne nagranie pochodzi od użytkownika Reddita, John Slang. Cała akcja rozgrywa się przed domem przesyłającego i zostało to nagrane przy użyciu kamery bezpieczeństwa. John twierdzi, że nie ma pojęcia kto lub co to mogło być. Najprawdopodobniej był to duch, ponieważ nikt z jego rodziny nie kręcił się o tej godzinie po podwórku. Dodatkowo niektórzy z komentujących zwrócili uwagę, że postać wydaje się nie mieć głowy i jest ubrana w białą szatę. Mężczyzna nie ma żadnego nagrania, które ukazywałoby wejście kogoś na jego teren posesji. Więc jak myślisz, czy to tylko błąd kamery, a może jakaś zjawa zamanifestowała swoją obecność? Kolejny klip pochodzi z turniejów tenisa. Jeden z oglądających postanowił nagrywać cały mecz, gdy w pewnym momencie na boisku pojawiło się coś nieoczekiwanego. Po lewej stronie boiska możemy zobaczyć dziwną, cienistą postać, która przez nie przebiega. Następnie, gdy piłka tenisowa zbliża się do tej postaci, ta rozpływa się w powietrzu. Swoją opinią na temat tego nagrania możesz podzielić się w komentarzu pod filmem.
Kolejne nagranie zostało przesłane przez mężczyznę o imieniu Ryu. Kilka lat temu w jego miejscowości miał miejsce protest, a ten postanowił go udokumentować. Jednak gdy obejrzał nagranie w domu wraz ze swoją rodziną, zauważył, że jest kilka klatek w filmie, które przedstawiają coś dziwnego. Mężczyzna wierzy, że udało mu się zarejestrować twarz demona lub jakiejś złowrogiej istoty, która była w pobliżu tej nocy. Możemy zobaczyć czarne włosy, oczy, nos oraz bardzo mocno otwarte usta. Jak myślisz, czy rzeczywiście był to demon, a może efekt pareidolii, przez który ludzki mózg doszukuje się znanych nam kształtów, najczęściej twarzy, w przedmiotach czy też obiektach, w których tak naprawdę nic się nie znajduje? Ostatnie nagranie zostało opublikowane na Twitterze przez użytkownika Citio Paranormal. Jest to fragment filmu z imprezy urodzinowej gdzieś w Japonii. Początkowo wszystko wydaje się normalne, aż do momentu, gdy solenizantka nie zdmuchnie świeczek. Początkowo jest to ciężko zobaczyć, ale w momencie, gdy kobieta zdmuchuje świeczki, po lewej stronie ekranu możemy zobaczyć jakąś postać wyłaniającą się zza ramienia kobiety. W kulturze japońskiej yuri to duchy ludzi, którzy nie mogą zaznać spokoju. Często są przedstawiani jako mający bladą skórę, czarne włosy i twarze bez wyrazu. Uważa się, że yuri jest w stanie zamanifestować swoją obecność na wiele różnych sposobów, w tym jako postacie w słabym świetle. Więc jak myślisz, czy dziewczyny naprawdę zarejestrowały ten rodzaj ducha?
Bonusowe nagranie pochodzi z kanału Ruben Mockery, który wraz ze znajomymi postanowił wybrać się na kemping nad jezioro. Biwakowali w tym obszarze już kilka razy, jednak nigdy nie nagrali niczego przerażającego, aż do tego momentu.
<laughs>
Uh, Jeremy booted.
Uh, I think it's just the lake.
It probably is.
Man, that smoke is killing my eyes.
Yeah, it's pretty brutal.
It's weird. Is this the sleeping quarters? Our candles. To keep our to keep our bugs off of us.
Yeah, the candles keep the bugs out.
No tent because we're men.
No tent because
That's right, manly men.
we sleep beneath the stars.
Just us and the stars, that's right.
Man,
Is that a full moon?
guys, what is that?
I think it is. That's full moon tonight.
No, I think it's... What's what, brother?
Seriously, guys, there's something behind.
You know, I really, I.
I seriously saw something over there. Tom, did you not see it?
Dude, there was...
Dude, there was something there for like two
Whatever.
Jeremy, Trevor, it was over there.
Dude. Dude, whatever, man. I don't believe you.
Man, dude, put some more wood on this fire.
Dude.
I am not going to sit here
Where?
Like, dude, I'm telling you, it was like, it was there for
with this thing.
What?
like two seconds.
Like, dude, it is probably squirrel.
Over there.
We're in the woods.
Yes, right over there where you're shining the light, in that area.
There's any animal I had ever seen before.
Nothing over there.
Yes, there was, Jeremy, but J- Tom and I both saw it, dude.
Dude, in the woods. It is probably a squirrel.
It was, it was, dude, it was nuts. It was nuts. It was not a squirrel.
I don't know, man. I,
It was not a squirrel. Would you say it was a squirrel?
but it, okay, a woodland creature.
Okay. Okay, what squirrel would look like that, Tom?
You know, it, it's an animal. We're in the woods.
Okay, you know, don't believe us.
Go figure.
Fine, don't, don't believe us.
Uh, hey, Tom? Guys?
What?
Oh my gosh.
What is that?
Holy
What?
There.
that, dude. Oh my.
Dude!
That's it. That's it. I t- oh, my gosh. Oh, oh.
Oh my gosh, what is it?
Uh.
I don't know.
It's coming,
Oh crap! It's coming
Hey,
it's coming. Oh my
towards
oh, God.
god! Oh my god!
Ah! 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 Get in, get in, get in, guys.
us.
Get in, get in, get in.
God.
Okay, okay. Where's, I don't know.
Where's the keys? Where's the keys? It's in it. It's in it.
Where's, where's Tom?
Where's Tom at? Where's Tom? Where's Tom? Tom! Tom!
Tom?
Tom! All right, dude. We got the boat.
It came from over there.
We'll, we'll come get you, dude.
Tom! Tom!
Guys, I'm over here!
Oh, thank God.
Are you all right?
Are you okay?
Dude, I think I lost it. I don't know. I think it's right behind me. I'm not sure.
What is it, dude? What is it?
I don't know. I couldn't see what it was.
You need to jump. Come on, get down here with us.
You'll have to jump, Tom.
Dude, I cannot jump. This is too high.
Dude, if you don't jump, it's going to get you. You have to jump.
This is like, oh my gosh! Ah!
Huh. Come on, Tom.
Come on, swim, man.
Swim, Tom. Swim. Swim.
Oh, oh my gosh, did you see it?
No. No, we've not seen it.
Oh my gosh.
Wait, what is...
Dude.
What is...
Oh my gosh, dude, did you see that? Oh my gosh, it's right up there.
Thank God you're here, man. You're safe. That's the same thing we've been seeing.
Trevor, quit driving so close to the cliff.
That's it, dude.
That's it, dude. That's it right there.
That's it right there.
I
Let's get out of
That's it, man.
gotta see it.
here. Let's find out what that thing was.
Tom, come on, Tom. Dude, it's, it's right up there, look.
Oh, sorry, man. Why does it keep chasing?
I'm we trying to, go, like, right now.
Oh my God.
Now.
What?
There it is.
That? Dude, do you see it? Do you see it?
No, no, hold on. Dude, if we get this on camera. There it is. That's it.
Dude, it, why does it keep chasing us?
I don't know. Oh, my goodness. That is, oh, my gosh.
Dude, I think it's about to jump in the water. Are you serious?
Oh, oh my gosh!
Let's go!
What the heck? It's chasing the boat, Tom! Go!
Z ciemności nagle wyłania się jakaś przerażająca postać z czerwonymi świecącymi oczami. Ta straszna istota sprawiła, że mężczyźni postanowili opuścić to miejsce i nigdy więcej do niego nie wracać.